Ostatni trening, pany, przed meczem. Przygotować się. Ja tradycyjnie będę się starał nie wpieprzać, tylko zobaczyć, na ile jesteśmy gotowi w sensie idei. A jak będą jakieś pytania, to jestem do dyspozycji. Zaczynamy standardowo rozgrzewką. Dziadeczki, pressing, otwarcie, czereśnia i na sam koniec przepałki. Pytania? Dobrego treningu.
Bartek, zagraj mu radę.
A jutro finał. I zróbmy wszystko, żeby to nie był nasz ostatni finał. Dziękuję.